Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Kolejny dzień, kolejny tydzień walki z koronawirusem. W gminie Międzyzdroje chciałbym Państwu dzisiaj przekazać kilka najistotniejszych informacji i pozwolę sobie te informacje podzielić na trzy bloki. Pierwszy blok będzie dotyczył kwestii związanych z bezpieczeństwem, drugi blok edukacja, trzeci blok kwestie ekonomiczne, kwestie gospodarcze. Proszę Państwa, pozytywna wiadomość tego dnia, jakby najbardziej istotna, to to, że na terenie naszej gminy, na terenie powiatu nie mamy osoby, która jest zarażona koronawirusem. W tej chwili na terenie naszego miasta przebywają dwie osoby w kwarantannie, jedenaście osób w tak zwanej kwarantannie granicznej. To są te osoby, które powróciły z zagranicy. Istnieje możliwość oczywiście, jeżeli ktoś wraca z zagranicy i nie chce przebywać w domu, bo w jego gospodarstwie domowym są osoby starsze, schorowane, nie chce narażać najbliższych, może skorzystać tutaj jakby z kwarantanny tak zwanej gminnej. Mamy takie wyznaczone do tego lokale znajdujące się na terenie amfiteatru, w budynku towarzyszącym i tam można w dobrych, godnych warunkach odbyć tą dwutygodniową kwarantannę. Proszę Państwa, także po, podejmuję działania i uważam, że jest to słuszna droga w pozyskaniu testów, także przez samorząd gminny, współfinansowaniu możliwości robienia większej ilości testów na koronawirusa. I tutaj wystąpiłem z korespondencją zarówno do sanepidu na poziomie wojewódzkim, jak i do wojewody z zapytaniem, czy istniałaby taka możliwość, jakie trzeba spełniać warunki, bo uważam, że jest to niezmiernie w zaistniałej sytuacji ważne, ponieważ bardzo dużo osób, które, które są nosicielami, nie odczuwają tego, tak? Tak jak mówi statystyka, to ponad osiemdziesiąt procent ludzi przechodzi tego wirusa w bardzo podobny sposób zbliżony do, do zwykłej grypy, do zwykłego przeziębienia, a są roznosicielami, dlatego tak ważne są te badania, które dadzą nam też jakby spokój i pewność, pewność siebie. Te prace trwają, będę na Państwa na bieżąco o ich wyniku informował. Proszę Państwa, jeszcze kwestia związana z kwarantanną i też z pomocą, szczególnie w dostarczaniu żywności dla osób starszych, samotnych. Na chwilę obecną nie mamy dużo y, takich zgłoszeń, dlatego zachęcam Państwa, korzystajcie z, z tych możliwości, które oferuje zarówno O P S, jak i gmina. Y, tym bardziej, że mamy dodatkowe restrykcje, jeśli chodzi o poruszanie się Zachęcam Państwa do dzwonienia, jesteśmy gotowi, jesteśmy w gotowości. Niech nikt nie martwi się, niech nikt nie zostanie sam w tej sytuacji. I mówię dzisiaj do Państwa za pośrednictwem tego przekazu internetowego, ale w związku z tym, że nie wszyscy mają możliwość z tego skorzystania, będziemy też przekazywać mieszkańcom informacje w formie papierowej, w formie tradycyjnej. Pracujemy, a właściwie już dziś produkujemy taki informator, który rozdystrybu-, rozniesiemy, pracownicy rozniosą do poszczególnych domów, tak aby wszystkie osoby miały taki pakiet podstawowych informacji, bo informacja to wstęp do bezpieczeństwa. Proszę Państwa, kolejny ważny element dotyczący bardzo dużej ilości naszych mieszkańców, a mianowicie edukacja w tym trudnym dla nas wszystkim okresie. Sporo się zmieniło, bo ten, te pierwsze dwa tygodnie to edukacja polegała głównie na powtarzaniu materiałów, który już wcześniej był przerobiony z uczniami. Była to forma bardziej takich delikatniejszych, że tak określę to, zajęć, a od dwudziestego piątego jesteśmy już w tak zwanej nauce zdalnej. I tutaj wstępnie ten termin to jest do świąt wielkanocnych. Jesteśmy na to przygotowani i stopniowo będziemy wdrażać poszczególne procedury. Teraz pracujemy w, w szkole na Leśnej, abyśmy mogli korzystać z takiego narzędzia edukacji, które udostępnia Google, abyśmy mogli prowadzić lekcje online. Taką możliwość już mamy w szkole podstawowej w Wapnicy. Nauczyciele, dyrektorzy kontaktowali się z wszystkimi rodzicami, wiedzą, jakie są możliwości uczniów pod względem dostępu zarówno do internetu, jak i do komputerów. Ci, którzy nie będą mieli tego dostępu, będą otrzymywać materiały w formie tradycyjnej, papierowej. Dla niektórych uczniów też zapewnimy środki multimedialne, aby te zajęcia mogły odbywać się w sposób prawidłowy. Rozporządzenie dopuszcza możliwość też jakby wystawiania ocen, a nawet klasyfikacji egzaminów, jeżeli ta sytuacja będzie dynam-, dość mocno dynamiczna, będzie utrzymywać się przez kolejne miesiące. Nie ukrywam, że, że też pracowaliśmy nad tym dość mocno w poniedziałek, wtorek, dużo znaków zapytania, ale wiem jedno, że z dnia na dzień coraz lepiej nam ta nauka zdalna wychodzi. Ale tutaj też chciałbym tak z, z, do Państwa zaapelować. Pamiętajmy, że oczywiście nauka jest bardzo ważna, jest jednym z najistotniejszych elementów w naszym życiu, ale musimy sobie zdawać sprawę, że Te odosobnienia, ta kwarantanna domowa nie jest też idealnym jakby miejscem dla naszych dzieci, dla młodzieży i to dla nich też jest wyjątkowo trudny okres czasu. Więc miejmy to na uwadze i szczególnie apeluję do osób dorosłych, do rodziców, aby w tych ciężkich chwilach wspierali swoje pociechy. A my ze swojej strony chcemy, aby i, i wprowadziliśmy takie rozwiązania, aby pedagodzy szkolni byli dostępni, aby pedagodzy, psycholodzy byli dostępni, żeby mogli z uczniami odbyć rozmowę telefoniczną, taką wspomagającą, bo dla nas wszystkich jest to sytuacja kryzysowa. Proszę Państwa, jeśli chodzi jeszcze o kwestie związane z, z opłatami za żłobek i opłatami za, za przedszkole, oczywiście y, tych opłat tutaj za te miesiące, w którym, y, w którym jesteśmy, zarówno te, te placówki nie funkcjonują, oczywiście tych opłat nie będziemy, y, nie będziemy pobierać. Nauczyciele pracują też nad formą, nad rozwiązaniami takimi bezpośrednimi, jeśli chodzi o komunikację na poszczególnych grupach i sprawdzaniem prac tak jakby online, to żeby, żeby mieli podgląd na tym, co dany uczeń wykonuje w danym momencie, żeby mogli nanieść swoje ewentualne uwagi, stwierdzić, co zostało wykonane dobrze, co zostało wykonane źle. I też będę o tym Państwa informował na bieżąco. Proszę Państwa, trzeci blok tematyczny, ekonomia, czyli gospodarka naszej gminy. Nie musimy sobie udowadniać, jakie spustoszenie w tym krwiobiegu gospodarczym spowodował na terenie miasta i gminy Międzyzdroje koronawirus. Jeśli chodzi, tak dla przykładu, jeśli chodzi o, o sytuację w, w branży hotelarskiej, to na chwilę obecną są otwarte tak naprawdę tylko i wyłącznie dwie placówki, które mają obłożenie, na, na, które możemy policzyć na palcach jednej ręki. Większość budynków jest zamknięte wstępnie do dziewiątego kwietnia. Proszę Państwa, branża hotelarska, branża gastronomiczna to przede wszystkim miejsca pracy dla naszych mieszkańców. I tutaj nie ukrywam, że samorząd będzie pomagał zarówno jednym, jak i, jak i drugim przedsiębiorcom, żeby przetrwać ten trudny okres czasu, bo jeżeli ci przedsiębiorcy zaczną zwalniać swoich pracowników, to ten problem będzie zdecydowanie większy i będziemy mieli sytuację taką jak na przykład w latach dziewięćdziesiątych, w wczesnych latach dziewięćdziesiątych, kiedy te bezrobocie wynosiło blisko dwadzieścia procent. No i wiemy, jak to dla wszystkich z nas były to trudne czasy. Dlatego Uważam, że pomoc przede wszystkim będzie trafiała do tych przedsiębiorców, którzy będą dbali o miejsca, miejsca pracy. Cóż mogę powiedzieć na ten moment? Wiem, że rząd pracuje nad nowelizacją ustawy z drugiego marca dotyczącą między innymi tutaj spraw gospodarczych w rozwiązywaniu tematów związanych właśnie z, z koronawirusem. My pracujemy na ordynacji podatkowej. Wstępnie to, co możemy zrobić, to podatek od nieruchomości, wieczyste, z pewnością zajęcie pasa drogowego, być może czynsze. To zarówno dla podmiotów, które korzystają z zasobów M T B S-owskich, jak i dla naszych mieszkańców. Zobaczymy też, jak to będzie się cała sytuacja rozwijała, bo no nie ukrywam, że, że, że na pewno są zagrożone imprezy, duże imprezy miejskie. Będziemy z tego oczywiście rezygnować w pierwszej kolejności. Kolejny krok, który chciałbym podjąć, jeżeli sytuacja będzie rozwijała się drama-, będzie rozwijała się w ten, ten sposób negatywny, no to działania związane ewentualnie z funkcjonowaniem strefy płatnego parkowania, bo uważam, że gdybyśmy zrezygnowali w pewnym etapie ze strefy płatnego parkowania, mogłoby to się przełożyć na większą ilość turystów, żebyśmy odbili od tego dołka ekonomicznego. Proszę Państwa, zastanawiamy się także nad wprowadzeniem porad prawnych dla przedsiębiorców bezpłatnych, jeśli chodzi o, o tutaj działania, działania gminy. Więcej będę mógł też oczywiście Państwu powiedzieć po przyjęciu przez rząd tej ustawy, o, o której mówię. Stworzy nam ona dodatkowe, mam nadzieję, że stworzy nam ona dodatkowe możliwości, bo no tutaj będzie zdecydowanie drugi najważniejszy front naszych działań. No pierwszy to oczywiście bezpieczeństwo, zdrowie, a drugie skutki, z którymi będziemy zdecydowanie dłużej walczyć, to są te skutki ekonomiczne.